Jestem na zamku w Dobczycach i dochodzi mnie tutaj taka refleksja, która dotyczy naszych sąsiedzkich relacji między tuż naszym polskim narodem a jakże bliskim nam narodem germańskim. Tutaj jest taka sala historyczna, do której najpierw zajrzymy, prezentująca znaleziska, które nasi sąsiedzi pozostawili w tym zamku. Proszę zobaczyć. Maski gazowe, broń. O, to są jakieś akurat chyba rekonstrukcje, ale tutaj mamy kaski, hełmy, buty, broń maszynową. No jest tego troszkę. I to jest coś, co nam zostawili nasi wspaniali sąsiedzi. Naprawdę jestem daleki od bycia negatywnie nastawionym do państwa obecnego, zwłaszcza współczesnego, państwa niemieckiego, czy też Niemców jako takich. Byłem tam wiele razy, mam bardzo dobre relacje osobiste z wieloma osobami, którzy tam mieszkają, ale po prostu za każdym razem, jako osobie, która jest zafascynowana historią, nasuwa mi się taka rzecz. To są pamiątki, które my mamy dostępne. Pamiątki, które nam pozostawili nasi sąsiedzi. Jeśli teraz jakieś partie typu AfD czy inne jakieś związane z wysiedleniami Niemców z ziem polskich mają do nas pretensje i zaczynają walczyć o godność i historię Niemców, to szanowni sąsiedzi, szanowni bracia niemieccy, zwróćcie na to uwagę. To są rzeczy, które my mamy po was. To nam zostawiliście. To jest coś, co dzięki wam zostało w naszej historii. To jest bardzo ważny zamek w naszej tutaj małopolskiej historii, czyli blisko Wawelu, blisko w ogóle naszej dawnej pierwszej stolicy. No, <laughs> drugiej, <laughs> ale takiej istotnej, ważnej, bo kluczowej. A teraz wejdziemy do sali kominkowej, sali, która gromadzi większość zabytków wartościowych. I teraz otwórzmy drugi aspekt tego mojej refleksji i myślenia, czyli zobaczmy, co nam pozostało z rzeczy takich konstruktywnych, pozytywnych. No, troszkę ceramiki, Wiadomo, no nie mówimy tutaj o okresie neolitycznym, ale o tych współczesnych zabytkach. Kilka rozwalonych kafli. Jakieś oczywiście wytwory to już są z czasów bardziej współczesnych. No i tutaj mamy jeszcze troszkę ceramiki. Tak? To wszystko, każda z tych rzeczy jest oczywiście przepiękna i wartościowa sama w sobie. Ale całkiem niedawno, drodzy Niemcy, byłem w Dreźnie, w waszym zamku, który tam można sobie też bardzo fajnie i swobodnie zwiedzać. Ten zamek, myślę, w skali Niemiec może mieć dość podobne znaczenie jak ten, może troszkę większe, ale nie aż tak znowu bardzo. I teraz pomyślmy, że nam pozostaje tyle z historii konstruktywnej. Tyle ceramiki, tyle wytworów. Natomiast całkiem sporo broni, masek, trupów i wspomnień historii, która jest związana z tym miejscem, ponieważ wy, wasi przodkowie, uczestniczący w wojnie, II wojnie światowej i też we wcześniejszych różnych działaniach okupacyjnych czy rozbiorach, przebywali na tym zamku. I tyle nam pozostawiliście. A to, co zabraliście, pewnie mieści się między innymi w Dreźnie. Jeśli nie w Dreźnie, to w różnych innych miejscach, zamkach czy waszych muzeach. Pamiętajcie o tym, bo historia jest bardzo ważna po to, żeby nie powielać tych samych błędów. Pamiętajcie o tym. Niech pamięta o tym każdy współczesny polityk AfD, ruchów na rzecz wysiedlonych i wszystkich innych <laughs> próbujących przepisywać historię. Pamiętajcie, to jest coś, co nam zostało po waszej wizycie. Czyli tyle dóbr i to, co jeszcze zostawiliście bezpośrednio po sobie, hełmy, fragmenty broni, granatów, masek i mnóstwo historii. No cóż, niestety niezbyt pozytywnej. Więc tak, budujemy teraz nowy rozdział, nową historię, ale budujemy ją właśnie na takich podstawach. Na takich podstawach, panie Merz i wszyscy poprzedni i przyszli kanclerze.
I mówię to ja jako osoba skrajnie proeuropejska, natomiast jednocześnie z ogromną, ogromną determinacją muszę powiedzieć, że nie ślepa na wydarzenia, które miały miejsce zarówno 100, 200, jak i 1000 lat temu na naszych ziemiach. Budujmy dalej, niech to będzie dobra historia, niech nasze relacje będą pozytywne, ale pozytywne to znaczy prawdziwe, niezakłamane, prawdziwe, bo inaczej skończymy w takim dole głębokiej czerni i zapomnienia.